Czy na słuchawkach?
Na słuchawkach lecę.
To dobre słuchawki, nie wiem.
To jak wbijać?
Ale...
Dobra.
Gramy już?
Słyszy czy nie?
Tak.
To Chociaż, bo jest
Atakujemy.
Biorę sznipa.
Ej! To wbić czy...
A jak teraz?
Dawać do mnie do babci ktoś. Kto jeszcze? Wszyscy.
Dobra, sieczka, leć.
Ja biegnę na pieszą.
Jakie lata
Co to za lagi, kurwa?
Abyś... Robimy desant, po prostu.
Kurwa, sorry. Władek, zabiłem cię.
Jej.
Jaki wałek, kurwa.
Ej. Dobra, słuchajcie, bo gracie w siedmiu, to wbić czy...
No wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Jakie hasło?
No, wbijaj, jest nas siedmiu.
Rzucę.
CKM na B.
Hasło.
Jakie hasło?
Na serwer.
Jestem na...
Jestem z tobą. Podkładamy w jednym momencie.
Hasło, ej, na serwer hasło.
Kurwa.
Zginąłem. Od czego?
Granat.
Ej, jak się nazywało hasło?
Już powiem.
Ja pierdykam, bierzemy kłada.
Ja podłożyłem ładnie.
Zostawiłem im babcię.
Ty idiota.
Regius.
Czekaj, Wezu, czekaj na mnie.
Podłożyłem B.
Dobra.
Napisz.
<clears throat> Jedź.
Kurde,
Nie wiem, czy dobrze pojadę, ale jadę. Wszystkie już są podłożone, ale jedźmy do A może.
Dobra, ja wysiadłem.
No, a zdążyłem rozbroić.
Babcię niszcie.
Baśkę mają.
Samobójstwo. <laughs> Hardkorze, co to takie
Przejechałeś się pewnie.
Sam siebie przejechał.
Te kłady są.
Ej!
Te kłady są jakieś delikatne, hardkorze.
Napisze ktoś hasło,
Dobra, lecimy.
Fuck.
Ktoś tu jest? Uwaga, bo biega, biega.
Podłożyłem minę tam, nie dajcie tam granaty.
Rzućcie minę tam.
Dobra, dobra, jest, spokojnie. Jeszcze nie rzucajcie. Babcia, babcia! Kurde, babcia tam jest.
Ojej, ale dobrze, ale
Wzięli naszą Baśkę.
Już nie ma.
Od wody idą.
Babcia strzeliła we mnie i minę wysadziła.
Dwóch od wody. W kierunku A.
Ale się,
Dobra, udało się.
Haha, na pająkę.
ale ich pojedziemy, to będzie
Dobra, napisze ktoś hasło, proszę.
Bez wazeliny.
R, E, G, I, U, S, przecież mówili.
Z małych.
Nuby. W którą stronę teraz się idzie?
Tak.
Okej.
Na górę.
Górę.
W stronę latarni.
Na górę.
Znaczy, trochę bardziej na lewo niż latarnia.
Tylko niech ktoś weźmie ciężki sprzęt.
Czekajcie, Już kamper poleciał na
A gdzie dlaczego tam nie można
Bo muszę się wrócić, daj im czas.
latarnię. Już.
O, dobra, teraz.
Kurde, no dostałem.
Bierzemy tą helkę, czy mamy zrobić
Uważajcie, obkampianie.
Bierzemy helkę, bierzemy.
Dobra, zabiłem kampera.
desant? I to szybko.
Oż!
Sieczka, czekaj na roka.
Obkampili drogę z lewej.
Ja nie prowadzę, roku do lepiej lata.
Przemo, będę na tobie za sekundę.
Tylko wiecie,
Dobra, ja jestem przy latarni.
Na latarnię. Dobra, elegancko.
Idę ich od tyłu.
Kamper, kto chce wygrać kamperę na latarni?
Ja idę go zabić.
Kurde, weź tu traf coś, jak celownika nie ma.
No, trochę inaczej.
Ej, to w drugą stronę Roku.
Uwaga, uwaga!
Podkładam B.
Dobra, jeden dostał.
Ty, co to? Jak mnie zabiło? Zabili mnie.
Nie zdążyłem.
Kurde ty! Screamer, zabiłeś mnie.
No bo wsiadłem jeszcze do helikoptera i się zabiłeś o śmigło, tak jak.
Kurka wodna.
Ty mendo.
Uwaga, na B biegnie mechanik.
Chyba rozbroję to.
Ej, na latarni nikogo nie ma.
Dobra, biorę UAV, spróbuję coś działać. Spróbuję spotować.
Podłożyłem ładun i obkładam minami.
Wezmę snajpera.
Walcie, walcie tam gdzie ładun, kurwa, min, granaty, tam są miny.
Dostał, dostał, dostał.
Zaraz się odrodzę i znowu to zrobię. Miny cały czas tam będą.
Dostał.
Kurwa, taki kawał trzeba biec?
No.
No.
Już nie zrespiłeś na mnie.
Nie było nikogo akurat.
Ja byłem.
Dwóch na tyła, od tyłu biegnie. Czy żadnego pojazdu, muszę biec na pieszo.
No skillowcy.
Podłożyłem. Jest tu za oknem.
Mam cię.
Teraz nas jest więcej o jednego.
No i dobrze. Jak ich było wcześniej, na B idzie rozbrajać.
No rozbrajać.
Kurde, dostałem od niego.
Granat.
Dwóch już tam jest.
Kurwa.
Zespawnował się, na nim jest szturmowiec, na... O, już nie. Dobrze.
O, sorry.
W latarni, uwaga, w latarni jest gościu, bo mnie zabił.
Gościu jest w tym, blaszaku.
Lecimy.
Miny tam są. Walcie, walcie granatami.
Robimy desant, uwaga. Jak mówię wysiadać, to wysiadać.
Dobra.
Wysiadać.
Bo nikogo tam nie ma, ja pierdolę.
Wsiada ktoś?
Ja, wszyscy, nie mamy pojazdów żadnych.
Lepiej, żeby na minę nie...
CKM.
O, zabił mnie od tyłu. Ktoś uwaga,
Dobra, Respić się na lighthouse'ie.
Jest.
Pięknie!
No już lepiej niż im poszło.
Oni w to w ogóle potrafią grać?
W tym meczyku, znaczy tamte dwa zniszczyłem ja.
No ja zniszczyłem dwa. Jeden, jeden.
Ja jeden zniszczyłem.
Oni to mogą wziąć.
Wszyscy wszystko zniszczyli, dobra.
Ej, teraz tip, pro tip, by można uzbroić z wody.
Tak, wiemy.
No, wiem.
I co teraz? Teraz gdzie to się dzieje?
W dół.
Szukaj takich dwóch punktów fajnych.
Jak się dzielimy? Drużynami?
Ja idę na B.
Mam cię.
Ja za screamerem lecę.
Jeden na B.
Osłaniam cię, misiu.
Podujcie mi ich.
Wszyscy poszli na B, nikt na A, spoko.
No ale
Władek mnie
Skupmy się na jednym.
Jeden.
Uj, a to daję ci Grifos, sorry.
TKM
To za tamto.
No spoko.
został.
W budynku w A siedzą.
Nie mogę do screamera.
Jeden leży za.
Plecy!
Przebiegam.
Rok, uważaj, bo tu będą szli.
Jeszcze jeden.
Ja tu po to jestem, pilnuję.
Elegancko. Nie mogę nic ubić, chłopaki, zdejmujecie mi wszystko. No, mam coś, zabite.
Dobra.
Kurde, na A wbiegają. Od skały.
Elegancko.
Brawo, Roku.
Przy drewniaku, no.
Rozbraja A!
Trzeci M-ką mój.
Widzisz, minąłeś się z powołaniem.
Twój.
Nasz.
Naprawiam, stój bak.
Jeszcze zaczniesz to grać, Roku.
Naprawcie!
Ja nie lubię tego. Stój bakcią i napierdalaj, ja cię osłaniam.
Ale ja ich zabiłem, wolol.
Gdzie teraz? Naprzód, tak?
No.
Poczekaj jeszcze, bo musi się pojawić.
Podlecz się.
Dobra, tam.
Teraz uważajcie, bo mają fokus na nas.
Dobra, zaporowym napierdalam tam i nacierajcie.
Tylko żebyś swoich nie walił.
Podlecz się, Wezu, Wezu, Wezu.
Żebyście po swoich nie jeździli.
Wezu, apteczka.
Voyager pasowałoby, żeby ktoś cię naprawił, bo ledwo zipiesz.
Apteczka.
Roku.
No właśnie siedzę na apteczce.
Plecy mi zrobił któryś.
No gdzie jest pierdala?
Dostał.
Na górze są.
Góra, na górze, na środku.
Tak jest.
Z CG dostałem, ty.
Dobra, jedź tam Władek, bo nie dam rady.
Biorę Rekona.
Czemu tu stoi?
Kurczę, ale mamy kawał drogi, wszystkie wycięli, ale numer.
Kurde!
Tu się szybko idzie.
Sorry Roku, zabiłem go, ale ubił mnie.
Dobra, czeka, żyj 2 sekundy.
O, RPG.
Sekunda.
A za te cztery dostałem.
A podłożone.
Brawo.
Kulkę rzucam.
Kurde, zaraz przy tym był. Screamer.
Ej, no co za świnia, no.
Kulki rzuciłem.
Screamer mnie zabił.
Plecy macie, plecy macie, na B plecy macie.
Nie.
Wojaż, uważaj.
Wojaż.
Kurde.
Medyk, medyk. Będzie.
Uwaga, bo wysadzam B. Wychodzić. Wychodź, Roku.
Zawsze można uszkodzić.
Dobra. Dobra, srać, nie wysadzam.
Kto to wysadził?
Kulki.
Ragri?
Podkładam.
Dobra, idziemy osłaniać.
Granat poszedł, bo tam są goście. Górna, górna.
Idź, idź prawą Wezu. Nie no, no w piechotę CG, no ludzie.
Kurwa, co to było? RPG.
Już widzę, że chłopakom nerwy puściły już z RPG tu dostałem to.
No.
No ja CG, no. Osłaniałem Weza.
Dobra.
Rozbijała. Czekaj, czekaj.
Spoko, nie wyciągajmy tych kurwa fantów.
Gościu, który chciał dostać hajda, zwalił z RPG, bo właśnie dostał kosę za to.
Wygraliśmy. To już jest
Jeszcze!
Nie, jeszcze jest.
Nie, jeszcze, jeszcze.
Ostatnie.
Gdzie teraz się będzie biegło?
Do przodu!
Na wprost, cały czas.
Dalej. Roku, błagam cię.
Na Wałbrzych.
Ogarniasz kierunek, z którego przybiegłem.
Ale nie znam mapy, wiesz o co chodzi. Już opuszczam strefę.
Ale tam będziemy biec, pod górę, tak? Tam gdzie taki...
Tak, patrzcie, uważajcie na prawą stronę, na ten mały przesmyk.
No bo to jest hardcore i nie mam mapy, a przecież nie będę sobie... Ty, dalej opuszczam strefę walki.
Ej, gdzie ta Baśka?
Już!
Po co nam Baśka?
Nie, przyda się, robi dobrą zadymę.
I Helka się respi na tej bazie.
To co, mam się cofnąć?
Oni mają Helkę, czy my?
My mamy helkę.
Dobra, zadymiajcie przed pole.
RPG. Jest tu, jest tu.
Tu na prawej. Mam.
Jest Baśka.
No jest.
Jest helka nasza też.
Biegnę jakimiś krzakami marihuanem.
Kurwa.
Marihuanina? A komu to potrzebne?
Mi.
<laughs> Wezu, żyj.
Czekaj, 5 sekund.
Kawał znowu
Przyjąłem.
CKM.
Dobra, jestem.
Dobra, chodźcie do Helki, chłopaki.
CKM.
Kurka.
Gdzie ty jest kurwa ta Helka?
A jest.
A,
Dobra, ja będę latał, chodźcie ze mną do Helki.
Wezu, czekam na ciebie i apteczkę.
Dobra, 3, 2,
Jeśli przeżyję. Rzucaj.
masz.
Dzięki.
Jestem.
Uwaga.
Czekaj, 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 biegnę już. Dzięki.
Kurwa mać. Jeszcze mnie wybuch zabił.
Sorry,
Podkładam B.
W czas wysiadłem na szczęście.
Pojebane.
Fuck, co to?
Mapy nie mam, skąd wiedzieć, że ktoś
Granat. Rzucił gościu, ale...
Ja dostałem z
Zabiłem go.
Dobra, biegniemy, bo to nie ma
medyka.
Ale granat wybuchł.
co, nie?
Fuck.
I oni podobno Rasha grają cały czas, chyba kurwa sami.
Ej, nie.
Ja nie grałem Rasha, ja ze 3 razy w życiu w to grałem. I tak napierdalałem.
Może z jakimś klubem seniora grają.
Albo sami, z dziećmi. To dzieci chyba jakieś, nie? Czy co to za chuje?
A tam 95 rocznik, wiesz. Tam, niektórzy piszą w wynikach swoje
Pięknie, rozjebał.
Ej, przepraszam bardzo.
Brawo!
Kto to? Scream?
Z tyłu kampią.
Co?
Kto rozpierdolił MK?
Ja.
Coco Jumbo.
Ej, tam ktoś jest!
Good job.
W baraku na górze jest typek.
Z tyłu są to wezą.
Dobra.
Kurwa, spas!
No, mnie też zdjął.
Na w tym budynku.
Uwaga, będą RPG lecieć. W ciemno zgaduję.
No ja też.
Thompson rządzi.
Coś się wali. To oni to jeszcze grają w ogóle, czy już wyszli?
Auć, Simer, sorry.
No,
Oni jeszcze są na tym?
Te, gramy z nimi dalej coś.
Znaczy ja wiem.
Dawajcie.
Ale
Na normalu i conquest.
Dobry. Loły.
W naszym wykonaniu perfekcja.
Pięknie panowie, kurwa.
No, jestem z was dumny, chłopaki.
Ale to było...
To było coś.
Kurwa,